Da to się ugryźć w nos.
Ni chuja nie da rady. <clears throat> No kurwa, nie dość, że tak wychodzi jej gimnastyka, to jeszcze rzuca w...
Co?
Dupsko. E...
No przestań.
Ale przecież ja ci kurwa nie trzeba. Eee, artystka. Artystka. Nie rób tego. A musi, musi, musi się popisać, a potem... A nie.
Tak!
Rzuciłaś mi... Oła, coś ty tam mi rzuciła.
Kupę.
No zrób gwiazdę, pochwal się tam, poskub sobie coś tam, no. Ej, zabić mnie chce?
No.
Ojoj, jaka... A zrób szpagat.
Padaj, chcesz, żebym się połamała w kroku?
W kroku się połamać...
Weź mnie nie rozśmieszać.
Zawsze narzeka, że cię nie rozśmieszam. Ej, ja rozumiem się przytrzymać, ale nie kurwa wyrywać mi mięcho.
Gdzie ty masz mięso? To masz masz tuż.
No. Le, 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 Aneta skacze dla nas. No. La, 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 la.
Jakby ci to wsadzić za spodnie?
Z tyłu czy z przodu?
To.
Z tyłu czy z przodu?
Eee, z tyłu.
To niewygodnie.
A z przodu?
Też nie. Tym bardziej. Dziocha już się zmęczyła. Po gimnastyce. Teraz ponarzeka na mnie, jeszcze mnie będzie chciała bić, jak skończy filmik. A potem filmik rzuci na YouTube i ten włączy głos i da muzykę. Nie łam się.
Super.
Nie rób. O, jeszcze mi pierdzi do telefonu.
Polecaj żółwie.
Ty kurwa żółwia podeptam, tyś widziała. <laughs> Żółwie. Nie atakuj mnie. A?
W łokciach mi bije. To jest dziołcha Aneta fajna. Pokaż swoje oka. A ładnie, ładnie zasutki.